Siemanko, siemanko, z tej strony GrYfciu. Witam cię w kolejnym odcinku z symulatora życia Karola Krawczyka, czyli z Tram Simulator Urban Transit. Słuchajcie, rozkminiłem, o co chodzi z tym Sunkist Tram Hub. I chodzi o to, że to nie tu mieliśmy kupić pociąg, co ja mówię. Nie tu mieliśmy kupić tramwaj, tylko tutaj. I pytanie, czy jak tutaj wyciągnę swój tramwaj, to to zaliczy, czy będę musiał kupować, w sensie jeździć i kupić? Bo to jest dobre pytanie. Nie masz wystarczającej ilości pieniędzy. A nie mogę sprzedać tego wcześniejszego. A nie wiem, czemu w sumie go nie mogę sprzedać. Dlaczego go nie mogę sprzedać? Dlaczego w sumie go nie mogę sprzedać? Tak sobie myślę. Może jak dam jedź, to zaliczy. No nie, tu trzeba kupić. Czyli ilu potrzebujemy pieniędzy? Poczekajcie, bo to trzeba rozkminić. To trzeba ewidentnie rozkminić. Ile my potrzebujemy hajsu tak właściwie zarobić, żeby móc kupić byle jaki tramwaj, nawet najtańszy. Aktualnie mamy 500. Potrzebujemy mieć 850, ale nie możemy go kupić, bo on jest zablokowany. I co teraz? Da się wczytać grę? O kurna. Ej, jest przypał, bo ja nie wiem za bardzo, co mam w tej sytuacji zrobić. No musimy zarobić jakoś, słuchajcie. No musimy jakoś zarobić. Jeśli nie da się sprzedać tramwaju, no to trzeba będzie na nim zarobić. A żeby zarobić na tramwaju, trzeba tak. Trasa tramwajowa 1. Edytuj. Czy tu jest przydzielony tramwaj w ogóle? To mnie zastanawia. A, ja nie jestem w stanie tutaj niczego przydzielić? O kurna, to jest lipa. Ej, to jest lipa fest, tak szczerze. Bo nie za bardzo wiem, co mam w tej sytuacji zrobić, oprócz tego, że mogę jeździć i nabijać po prostu ten hajs. Więc weźmy sobie tą trasę drugą, którą mamy już zrobioną. Jedźmy teraz. Wybierzmy sobie ten drugi. Posiadasz obecnie aktywny znacznik. Rozpoczęcie trasy usunie go. Tak. Przejedźmy sobie tą trasę. Trudno. No jest jak jest. Zdarzyła się kakaraka, no i co ja mam poradzić? No nic nie poradzę w tej sytuacji. Więc bierzmy się do pracy po prostu i odpracujmy to, co trzeba odpracować.
Także ruszamy. Tutaj z tych tras powinienem zarobić co nieco. Ale czy dużo, to tego nie wiem tak właściwie. Mam nadzieję, że coś tam się uda. Dobrze by było, słuchajcie. Tak, żeby... Oj, tylko nie mogę za szybko, żeby mi żadne mandaty nie przychodziły. No bo skoro mamy zarobić, to nie możemy tracić. To nie możemy tracić, słuchajcie. Chciałem przejść całą kampanię, ale nie wiem, czy to się, szczerze mówiąc, uda. Dobra, gdzie my mamy ten przystanek? Nie tu, tylko następny. Czemu mi pokazywało, że mam się tu zatrzymać? What the fuck w ogóle? Teraz mi nie pokazuje przystanku. A co to tu chodzi tak właściwie? O co tu tak właściwie chodzi? Dobra, zatrzymujemy się. Uwaga. Zapraszam państwa do wysiadania. Prawe drzwi. Prawe drzwi, szanowni państwo.
Bye-bye.
Żegnam, dziękuję, dziękuję. Dobra, pani ma już bilet. A nikt nie wsiada? To jest... Co to tak słabo? Pan też już z biletem?
What? How did I end up here?
Co? To jakaś starsza pani mówiła, nie widzę tu żadnej starszej pani. Dobra, odjeżdżamy, słuchajcie, bo już będziemy zaraz spóźnieni znowu.
It's so warm today. I can't wait to get to the beach.
Uwaga, uwaga, nie ma żadnego pieszego. Dobra, nie będziemy przynajmniej jak hajto. A chociaż nie, on nie tramwajem przejechał. No jest jak jest, nie? Ale dobra, bo mamy tak.
Follow what's going on in Winter of Passion anymore.
Mamy kolejny przystanek.
I shouldn't have stopped watching.
Zróbmy sobie go na chillku. Ale troszeczkę się zdenerwowałem na siebie, powiem wam, tym tramwajem. Bo nie sądziłem, że tak, mówiąc kolokwialnie, dam tyłka.
My daughter works at Samsung. She really likes it there.
Myślałem, że jednak da się to uratować jakkolwiek. I głupie jest to w sumie, że nie da się tego uratować. Powinna być możliwość sprzedawania tego tramwaju, jeśli jakby wiecie, zrobiliśmy błąd, albo cofnięcie save'a. A ani tego, ani tego nie widzę, więc to jest problem.
Yesterday evening I
Ja bym powiedział, że duży problem.
want more of it.
Ale najważniejsze, żebyśmy w nic nie przywalili. Na spokojnie. I żeby nie było czerwonego światełka tutaj. Mamy zielone, więc pełny gaz, pełny gaz, pełny gaz, póki mamy zielone. Dobra, i teraz tak, na C mamy chyba wjechać, nie? CF, dobra. Więc tutaj. Na spokojnie, gdzie się tam pieklisz, że już mi tu trąbią.
Service is so fast and friendly.
Dobra. No i pięknie, proszę bardzo. Proszę bardzo. Cała trasa skończona. Ciekawe tylko, czy hajs mi od razu za nią przyjdzie, czy muszę dojechać. Wysiedli wszyscy? 94,56. O, przytrzymaj, aby przestać obsługiwać trasę. Dobra. Dobra, to niech wsiada bot.
O, wsiadł, dobra. No i git. To weźmiemy sobie drugi tramwaj. On niech jeździ, niech zarabia już na nas. A my sobie pójdźmy po drugi tramwaj i jedźmy inną trasę. Tak, żeby wiecie, żeby zarabiać i tu, i tu. Żeby szybciej po prostu zarobić. A efektywność 94% to jest naprawdę dobra efektywność. Więc tak. Trasa numer 2. Nie, numer 1, przepraszam. Jedź teraz. Tramwaj numer 1. Dobra, G. Jest wszystko git. Oj, zaczynamy. Okej. Zaczynamy z tej trasy. I fajne jest to, że jak klikniemy jedź teraz, to nas przenosi od razu do tego pierwszego punktu, nie? Że wiecie, że nie trzeba czekać. Że nie trzeba czekać, nie wiadomo na co. Dobra, zamykamy, idziemy na kontrolę biletów. Dzień dobry, kontrola biletów. No, pan tu wygląda jakby... O, dobra, pana stać na bilecik, dobra. Panie kowboj, panu źle z oczu patrzy, bilecik do kontroli. Kurwa, następny ma. A wy? Tu ktoś? Kurwa, wszyscy z biletami. Pani nie będzie miała biletu, 100%. Nie no, też ma. Ten też ma, co jest? Kiedy państwa stać na bilety? Szanowni państwo. Ja tu nawet tyle nie zarabiam, żeby mnie było stać na bilety, a państwa stać? Kurna, co to się podziało na tym świecie? Czy ktoś chrapie z tyłu? No może i chrapie. Ja w złą stronę jadę? Nie, no wszystko git. Ale to co, mam się zatrzymać na środku, bo ktoś chrapie? No już nie przesadzajmy też, no. Zatrzymam się za chwilę, spokojnie. Spokojnie, no jakby nie wszystko naraz. Dobra. Jesteśmy na miejscu. Otwórzmy sobie, ja idę do tego chrapiącego. Ale który tu niby chrapie, jak tu nikogo nie ma? Przecież wszyscy by się... Co jest?
Ugh, it's way too hot outside. The tomato plants on my windows are all.
Kto to niby chrapał, skoro... What the fuck? Za rasę jaja ze mnie robi, czy o co chodzi? Dobra, odjeżdżamy. Robimy odjazd stąd, piękny, ładny. Dobra. Idziemy tu teraz? Prawo. I dobrze jedziemy, okej. Kierunkowskazik ładnie, pięknie, żeby nie było później, żeby nam nikt nie powiedział, że beznadziejnie jeździmy. Dobra. I dojazd na miejsce, tu już widzę prawdopodobnych ludzi, którzy nie będą płacić za bilety, więc trzeba iść i sprawdzić.
A tylko poczekamy, aż wsiądą, nie? Bo tych, co tu wsiadali, to sprawdziliśmy, a może ci, to teraz będą wsiadać, nie będą mieć bileciku. No, zobaczymy. Zobaczymy. Tu ta pani biegła na pewno bez biletu. Ci to, co siadzą z tyłu też. Dzień dobry, kontrola biletów. Pan ma bilet, dobra. Kontrola biletów. Nie no, to ona też ma bilet. Kontrola bileciki. Bileciki proszę.
Wait, where's my bag?
Nie no, wszyscy z biletami? No co jest? Jaja sobie ze mnie robicie? Szanowni państwo, no bez takich proszę. Ej, spóźnienie mamy. Spóźnienie mamy 30 sekund z wyjazdu stąd. Uj, niedobrze. Nie powinniśmy się spóźniać. Dobra, mamy półtorej minuty na dojazd. Więc chyba nie jest źle. Nie wiem, czy my mamy przed siebie jechać teraz. Chyba tak. Tak po tej minimapce sądzę, że chyba tak. No dobra. A 49 jedziemy, to na chillku mogę sobie kolki popić, znaczy kofolki w zasadzie. Tak to można żyć, proszę bardzo. Bezobsługowy tramwaj. Oj, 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 oj. Dobra. Żarty żartami, ale tu już się tak zrobiło, no niebezpiecznie, można by rzec. Dobra, przytrąbimy, żeby wszyscy wiedzieli, że będziemy skręcać. Żeby nam tu nikt nie wyjechał. I na co mamy wjechać? Na D i E, czyli tutaj. Dobra. I leciutkie hamowanko, żeby za ostro nie wjechać. No i jesteśmy. Dzień dobry, witam, zapraszam państwa serdecznie. Zapraszam, zapraszam, zapraszam. No jeszcze troszkę i będziemy mieć następny dzień z tego, co widzę.
Well, at least it's not raining.
Podsumowanko, a to się akurat przyda. Dobra.
Ah, it's such a nice day.
To prawda wsiedli, ale chyba nie wszyscy jeszcze, czy już wszyscy? Dobra, zamykamy.
There's going to be a meeting about our company tomorrow.
Dzień dobry, bileciki do kontroli.
I hope
Bileciki, dzień dobry, dzień dobry. Szanowni państwo, bileciki. Pani bilecik poproszę. No nie no, wszyscy mają bilety, co jest?
When I'm stressed out, I like to enjoy the
Może dlatego, że za często sprawdzam i już wiecie, wycwanili się. Nie wiem. No nie wiem, jak to inaczej określić. No chyba tylko dlatego mogą mieć wszyscy bilety, bo to jest nienormalne wręcz, żeby wszyscy z biletami jeździli. Jeden z pasażerów musi wysiąść. No to super, to ja się cieszę, ale to... Dobra, zatrzymam mu się, już niech będzie. Otwórzmy z przodu, niech sobie wysiądzie.
I used to go by car very often, but now commercial life, it's actually somehow luxurious.
Wyjazd, dziadek, wyjazd! Nie ma czasu. Dobra. Masakra, żeby specjalnie dla niego się zatrzymywać i mu otwierać, bo chłop przegapił przystanek. A tak szczerze, co mnie to gówno... Naprawdę? Ja mam za to płacić? Chłop mi wyjechał i ja mam za to płacić?
My daughter works at Samsoft. She really likes
Nie, to się po prostu w pale nie mieści, słuchajcie. To się po prostu nie mieści, nie? No jak tak można? Chłopy wymuszają, jeszcze ja mam za to płacić. A skąd, przepraszam, ja mam pieniądze na to wziąć? Skąd? Z mojej małej pensji? Warszawskiej? Mają wziąć? Będę musiał od tatka pożyczyć, cholera, no. Gdzie taka sytuacja jest z nimi, no. A to ostatni przystanek w ogóle tej trasy. No dobra. No stój, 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 żebyśmy za daleko nie pojechali. No trudno, zablokowałem pasy, jest jak jest. Idealna pozycja zatrzymania. No kłóciłbym się, co prawda, ale niech będzie. O! O! No trochę na minus wyjdzie, ale... 700 tysięcy do przodu. Czyli ile byśmy musieli przejechać? Jeszcze ze 3 razy tą trasę? Ze 3 razy jeszcze tą trasę byśmy musieli przejechać, czy ile? Dobra, poczekajcie, to była ta trasa, nie? Ale on mi liczy 4,5 minuty, jeszcze mam... 4,5 minuty jeszcze mam in plus. To tylko co mi po tym? Że ja nie będę czekał tych 4 minut tutaj. Jakby nie oszukujmy się. Nie będę czekał. Dojedziemy sobie tam na miejsce. Ja tu mogę 70 na godzinę jechać? Bo do 80? Dobra, o! Trzeba uważać, słuchajcie, trzeba uważać. Trzeba uważać. Ajajaj. Ale żeśmy mu dupę przeorali. Ale żeśmy mu dupę przeorali. No zdarza się, no co ja powiem. Wyjazd, wyjazd! Z drogi mi stąd, no. No najgorsze jest to, że nie możemy tylko tramwaju za 800 kupić, nie? Bo gdybyśmy mogli, to ja bym już kupił i byśmy mieli to zadanie główne skończone. Byśmy mieli to z głowy, no a w tej sytuacji trochę lipa, nie? Trochę lipa. Dobra, ja może wyłączę ten kierunkowskaz, żeby na nim nie jeździć. Gdzie tu jest pierwszy przystanek ogólnie? Tu jest trzeci. I dobrze widzę. Gdzie jest pierwszy? A chyba, że pierwszy jest w prawo. Ty, to może być tak, że my te 3 minuty tak akurat dojedziemy tam. Dobra, tam czerwone, nie czerwone, dajcie sobie spokój. Dajcie se luz.
Dobra. Jakiegoś minusa dostałem, tylko nie... A nie, plusa dostałem teraz. Nie jest źle. Dobra, ile nam zostało? 2,5 minuty. I teraz pytanie, czy jak ja dojadę wcześniej, to będę mógł normalnie tą trasę jechać i nikt się nie przyczepi, czy nie? Bo jak będę mógł jechać, to jakby umówmy się, mam to w dupie, nie będę czekał tego czasu. Ale jak nie mogę, to trochę przypał jest, no trochę to niemiłe, niefajne. Ale zobaczymy, no na razie trzeba skręcać. Dobra. Kurna, tyle tu ludzi czeka na mnie? Ale mi miło teraz. I wszyscy czekają na moją na podwózkę ode mnie. No, to ja rozumiem. Dzień dobry, zapraszam państwa serdecznie. Witam, witam. Bileciki od razu do kontroli. Nieważne, że nie mieliście kiedy ich kupić jeszcze.
What a beautiful day.
Ta trasa jedzie do South Regatta. No. Jesteśmy na South Regatta.
Thanks.
Jak ona chce jechać na tą do tego samego miejsca, z którego... To jest trochę dziwne, powiem wam. To jest trochę dziwne, że ona chce jechać na to miejsce, z którego wyjeżdża. To jest trochę dziwne. No ale dobra, no nie czepiajmy się, nie czepiajmy się. Dla nas najważniejsza jest sztuka, że klient jedzie. Że klient jedzie, znaczy zapłacił bilet. No i to oznacza tylko tyle, że firma zarobi, a my... W sumie co nas to gówno obchodzi, że firma zarobi?
He wants to take me on a date to the lighthouse on Gold Island.
Obchodzi nas to coś? Szczerze mówiąc, się zastanawiam, obchodzi nas to coś? No tak. Nie bardzo chyba, nie? Dobra, zapraszam państwa serdecznie, zapraszam, zapraszam. Ale ładnie plusowe punkty idą, co? Ładniuśko idą te plusowe punkty, może byśmy szybciej zarobili. Bo tak mi się wydaje, że to
It's not that easy to get breakfast.
daily coś tam wyskakuje w sytuacji, w której my nabijemy ten cały pasek. Tak przynajmniej zauważyłem. Więc dlatego trzeba się starać i wiecie, i na przykład dzwonkiem dzwonić, jak odjeżdżamy, dobrze używać kierunkowskazów, nie rozbijać się za bardzo, choć to nam akurat dość, no umówmy się, dość słabo wychodzi. Ale no staram się, no staram się, no co ja wam powiem, no staram się. Dobra, zjazd na przystanek, więc trzeba tak, cyk. Jesteśmy na miejscu, doskonały czas. 2 minuty mamy w ogóle na odjazd, no to git w sumie. Coś, coś, wysiada, wchodzi. Coś tam pojedynczy widzę wchodzą.
Chyba wszyscy, co? Dobra, to można odjeżdżać. Nie pamiętam, ile czasu muszę mieć. Ile czasu muszę mieć między przystankami, żeby zaliczyło jako poza trasę. Gdzie poza rozkładem, nie? Wydaje mi się, że chyba, ale to wiecie, to jest tak... Wierzcie na słowo. Wydaje mi się, że 3 minuty, ale... Mówię, ja nie jestem pewien tego. Ja sobie za to ręce nie dam uciąć, więc jest jak jest. Ale w sumie wyjdzie tak, tym sposobem, że będziemy mieć 3 tramwaje, które będą jednocześnie jeździć. To w sumie nie wyjdzie najgorzej, no tylko trochę opóźnimy, że tak powiem, trochę opóźnimy nasz rozwój, jeśli chodzi o misję. Niestety, ale no coś za coś, no przygrindowaliśmy jak w RPG-u po prostu. Dobra, na spokojnie, dojeżdżamy. Otwórzmy sobie. I ładnie wpadło teraz. Uuu, naprawdę ładnie wpadło. Zapraszam, zapraszam serdecznie, zapraszam państwa do środka. Od razu kontrolę bilecików robimy. W tramwaju cenna rzecz została. Kurwa, gdzie? O, jest. A to faktycznie cenna rzecz, no samochodzik. Faktycznie. Dobra, sprawdziliśmy bilety, możemy jechać dalej. Mamy jeszcze 2 minuty, no to na chillku. Na chillku, słuchajcie, bez spiny. Od tego są drugie terminy. A nie, poczekaj, to nie sesja. To nie to. To nie to. No dobra. Gdzie nas teraz kieruje? A, okej, dobra. No tak, bo to ostatni przystanek w sumie nam tej trasy został. Ale naprawdę mega mi się podoba to planowanie. Choć to, czego mi brakuje w tej grze tak realnie, to tramwai innych niż te 5 podstawowych. Fajnie by było, jakby ich było więcej, tak to be fair. I tak się zastanawiam, co jeszcze można byłoby tutaj dodać. Bo ogółem ta gra jest naprawdę, naprawdę przyjemna. Jest naprawdę, naprawdę, naprawdę przyjemna. Jeden z pasażerów słucha głośno muzyki? Trudno, niech już sobie słucha. Już i tak dojeżdżamy na ostatni przystanek, więc co ja się tam będę denerwował nim. Dobra. W sumie mogę zrobić tak, patrzcie.
A ghost?
Zanim co? A, tu żaden nie słucha głośno muzyki już, no trudno, dobra.
To im ręcznie otworzę te drzwi. Dobra, wszyscy wysiedli, pięknie, ładnie. 97,67% skuteczności by miała ta trasa. Kurna! To już jest naprawdę solidny temat, nie? To już jest naprawdę solidny temat. Znowu 4 minuty na następną trasę. No to można pojechać w sumie jeszcze jedną. Bo też powinniśmy nabić więcej hajsiwa tym sposobem. I akurat będzie git, a teraz sobie pospidujemy troszeczkę. Nic się nie stanie chyba. W sumie nie wiem. Coś się stanie, jak pospidujemy. 80 możemy jechać, więc te 80 wyciśnijmy z tego. Przynajmniej 76. Oj, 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 oj. To, co mnie najbardziej boli, to to, że właśnie te tory tramwajowe nie są wydzielone w tych miejscach, gdzie jest największy ruch i trzeba się faktycznie zatrzymywać, nie? To mnie naprawdę boli w tym wszystkim. Dobra, skręcamy. Chyba nikt nie będzie tak głupi, żeby mnie próbować wyprzedzić. Oj, ale tu jest 50, ja 60 jadę. Najgorsze jest to, że nawet jakbym chciał pospidować tak bardzo, bardzo, że wiecie, łamiąc przepisy, to minus jest taki, że na następnym przystanku, jak będę zbierał ludzi, albo raczej tego dnia, to mi zalicza do całego dnia, nie? Niezależnie czy ludzi wiozę, czy nie, to jakby dostaję za to minus wtedy. A minusa, jak wiecie, to byśmy nie chcieli. Więc umówmy się, że jeździmy w miarę możliwości. W miarę możliwości oczywiście, przepisowo. No ale to nie oznacza, że cały czas będę przepisowo jeździł, bez przesady, tak? Czasami trzeba trochę przyspidować. Takie jakieś 49 ładniutkie pojechać na przykład. Troszeczkę za mocno wejść w zakręt. Swoją drogą tak zauważyłem, że nie da się tego tramwaju wykoleić, niezależnie od tego, jak szybko byśmy jechali. Więc nie wiem, czym jest to przywrócenie... Co tu się teraz wydarzyło? Za co mi... A, za... No dobra, już wiem, za co mi minusa dało. Za niewyłączenie kierunkowskazu. Ajajaj, no muszę uważać na takie rzeczy, bo to są niby drobne, ale tak naprawdę później, wiecie, kasują nam hajs za to. To jest głupie, że możemy za to tracić hajs po prostu. Ale też plusem jest, jak go używamy dobrze, nie? Bo jak go używamy poprawnie, to dostajemy plusiki, więc to coś za coś. Dobra, zatrzymajmy się tak naprawdę ładnie. O, przykład tak. Proszę bardzo, zapraszam serdecznie do środka. Szanownych Państwa, zapraszam, zapraszam. Już jedziemy z naszą wycieczką. A nie, poczekaj, to nie wycieczka. No nieważne, po prostu jedziemy. Po prostu jedziemy. I w sumie ta trasa widzę, że jest tak wyliczona idealnie czasowo.
Idealnie czasowo, bo my ruszamy i zostaje półtorej minuty jakby oczekiwania, nie? Czyli nawet nie musimy oczekiwać, możemy jechać od razu. I to jest naprawdę fajne. O dobra, mamy zielone, więc można przycisnąć, tak żeby zdążyć jeszcze na nim przejechać. Trudno, jak przekroczę trochę prędkość. O właśnie, czyli przed tym skrzyżowaniem mamy 60, ale jak na nie wjeżdżamy, jest 50. To trzeba uważać na to, żeby sobie nie zrobić kuku mandatowego. Dzień dobry, zapraszam serdecznie Państwa do środka, a Państwa drugich wypraszam. Bileciki, kurwa, za pieniądze, pieniądze. Szkoda, że w sumie pieniędzy za bilety nie dostajemy tak realnie, nie? Że nie widzimy, jak ktoś wchodzi i kupuje i to wpływa na konto, bo to też byłoby spoko. Ale z drugiej strony sobie myślę, wtedy byśmy od razu wiedzieli, czy ktoś za bilet zapłacił, czy nie. I tym bardziej jakbyśmy mieli jeden tramwaj na przykład, nie? No bo jakbyśmy mieli więcej tramwajów, no to wiadomo, że ciężko by było to wychwycić, bo cały czas te pieniądze by wpadały, nie? Ale jakbyśmy mieli tylko jeden tramwaj, no to umówmy się, to by było trochę zbyt OP. To by było troszeczkę zbyt OP i no... Nie wychodziłoby to chyba aż tak dobrze, więc może faktycznie lepiej, że tego nie ma tak zrobionego. Zapraszam panie serdecznie. Dobra, wszyscy wysiedli, co mieli wysiąść? Chyba tak. Dobra, robimy odjazd. Robimy odjazd. No i kurka, i właśnie wiecie, o tym mówię, nie? Że ta gierka jest naprawdę, naprawdę bardzo przyjemna do takiego pochillowania sobie po prostu, nie? Jak lubicie sobie przy czymś pochillować, to jest wręcz idealne. To jest wręcz, słuchajcie, idealne. A jak lubicie na przykład gierki single player, to polecam kanał GryfCiu Fabularnie. A jak lubicie grać albo oglądać FIFA albo FC, no to zapraszam na GryfCiu FC. A? Mam was, kurna, mam was. A jak chcielibyście mnie wesprzeć, to zapraszam do przycisku wesprzyj. No. No i tego żeście się nie spodziewali. Cyk, cyk, kurna. Załatwieni. Dobra, możemy jechać na tą platformę D. O Jezus. Ale żebym to ładnie rozegrał, chorąbka. O, widzicie? Tego się nikt nie spodziewał. Niczym hiszpańskiej inkwizycji. No. A tymczasem, dobra, wjeżdżamy na D. Ile tu ludzi w ogóle czeka na mnie? Nice. Podoba mi się to. I chyba teraz będziemy mieć dzień skończony, tak widzę. Po ilości gwiazdek, które wpadną.
What a beautiful day.
No dobrze mówię, czyli to jest analiza dnia wtedy. 298 tysięcy. 600 tysiaków. Minus 2, czyli 600 na plus, no to not bad. A gdzie jest ten drugi? Gdzie jest druga trasa tramwajowa? Czemu drugi nie jeździ? O co tu chodzi? Czemu drugi nie jeździ?
Wysiadamy, niech tamten jeździ, co to ma znaczyć w ogóle? Chłop stwierdził, że ma w dupie.
Come back! You can't just leave us here!
Jak to nie mogę was tu zostawić? Ale przecież jedzie, o co wam chodzi? Czemu koniec trasy? A trudno. Jest jak jest, słuchajcie, no jest jak jest. Natomiast jeśli chodzi o ten odcinek, to wszystko. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę dla Karola. Zostawcie jakiś komentarz też dla Karola. I zostawcie subskrypcję, jeśli jeszcze nie subskrybujecie. To akurat dla mnie. Dziękuję wam za oglądanie, no i zapraszam was do następnych odcinków. Na razie, no i cześć.